Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku z Ranek, Francja. Nikt mnie nie pogonił za spanie w kabinie. Stałem w takim miejscu, że nikt by mnie tu nie znalazł. Powiem wam, że długo to po tej Francji nie pojechałem, bo jechałem kawałeczek dosłownie. Jak wjechałem i zachciało mi się spać. Nie wiem, bo to było takie, wiecie, jadę, jadę i nagle ja to mi się spać chce. I mówię, nie. Nie szukam nawet jakiegoś super parkingu. Zjeżdżam, zatoczka. Nawet nie bujało. No ale nic, zostało trzysta pięćdziesiąt kilometrów, więc trzeba to zrobić. Myślę, że około dwunastej, trzynastej będę na miejscu. A was zapraszam serdecznie na kolejny odcinek Road Vlogaska. <laughs> Kilometry, kilometry. Tylko idę najpierw siku. A was serdecznie witam. Pyk!
Baby, I'm trying. Oh, you know I'm trying. So have mercy on me.
W swojej relacji z Berlina powiedział, to jest stoisko z wibratorami. Chociaż to się wszystko odbyło po sprawdzaniu ręcznym, a zatem ktoś, kto sprawdzał ręcznie Matiego Kenwicka, musiał usłyszeć, co powiedziałem na temat firmy, która jest właścicielem platformy, na której się właśnie spotkaliśmy. Google.
Co tu się... Hello! Przed chwilą była piękna pogoda. Co tu się od Jani Pawliło? Nie no, super. Super. Więc tak, update sytuacyjny, moi drodzy kochani widzowie. Tego road vlogaska. Rozładowany. Rozładowany po godzinie czternastej i echo. Więc albo mi coś przyślą pewnie przed siedemnastą na jutro, albo jutro będą szukać. Nie wiem. Pogoda jest taka średnia. Raz pada, raz nie pada i tak co chwila nie chce mi się auta rozbierać, żeby sprzątać to wszystko, bo powyjmuję. Znowu zacznie padać, będzie lipa. Więc pewnie zajmę się sobą. Taki jest plan. O, halo, halo, proszę Państwa, mam, mam dwie zarąbiste wiadomości. Pierwsza z nich jest taka, że wyjeżdżamy dzisiaj z Francji. Nie będę nocował w tym grajdole. Druga z nich jest taka, że jutro mam załadunek w Luksemburgu, podobno na Maltę. Także w niedzielę wieczorem prawdopodobnie będę płynął na Maltę albo w poniedziałek rano, jeszcze nie wiem, to się okaże. Ale jestem przezachwycony rozwojem wydarzeń. A jeszcze trzecia zajebista wiadomość dla niektórych z Was <laughs> jest taka, Uh! Że idziemy na zakupy. Do Lidla. Mam nadzieję, że mnie nie szczopią za tą kamerę, bo to jest ogromne. Co to?
La caisse numéro quatre va ouvrir.
O. O. Sałatka na promce. Ojej. To jest, proszę Państwa, moja ulubiona półka tutaj. Ogólnie to. Te lody z serii Bio bardzo lubię. Ale nie ma czekoladowych ani waniliowych, są tylko sorbety. Wielbicielem sorbetów u mnie w domu jest Weronika. Więc no cóż. Nie wiem, Lidl francuski to jest taki Lidl, w którym nie ma zbyt wiele ciekawych rzeczy, ale wodę jeszcze miałem kupić. Jesteś coś niewyraźny. Piękny rachuneczek. Piękny. Teraz się spakować i jedziemy dalej. Nie dojechałem do Luksemburga. Spać mi się chce, więc idę spać. Wiem, że Francja i zakazy i tak dalej, ale są rzeczy ważniejsze od pieniędzy. Także do jutra. Pyk! Komar! Kurde, będzie mi tu mnie gryzł.